Wulkan pewnie pomyślał, że nic lepszego nie może zostać nakręcone i przez całe lato tlił się spokojnie i powoli. Ale obudził się jak uczeń po wakacjach we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Atmosfera w tym miejscu jest nierealna i przerażająca. Czujesz, jakby w pobliżu płonął gigantyczny ogień, a zamiast uciekać, ludzie zbliżają się, żeby popatrzeć. To trudne do opisania słowami. Jakby jakaś obca forma, magma płynęła nieustannie, zmieniając kształt, zmieniając kolor z jasnego, żarzącego się na czarne węgle, powoli docierając do swojego celu. To przerażające. Jest tu nie tylko gorąco jak w saunie, ale magma czasem wybucha i płynie jeszcze szybciej. Takie momenty naprawdę mnie przerażają. Lawa na dole przeszła już około kilometra i trochę się ochłodziła, dlatego idziemy wyżej, by zobaczyć świeże strumienie tej czerwono-gorącej zawiesiny. Wygląda to jak górski potok, tylko o temperaturze wyższej niż tysiąc stopni.